Dzień dobry kochani, witam Was na dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jest środa, 15 września. Zaczynamy reading vloga. To będzie jeden z ostatnich vlogów na tym mieszkaniu, ponieważ się przeprowadzam się w zupełnie inne miejsce. Zobaczymy. Zmiana chyba na lepsze. No więcej zobaczycie na vlogach kolejnych czytelniczych, które będą. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ponieważ zaczęłam drugi kierunek studiów i pracę <laughs> jeszcze tego, czyli dwa kierunki studiów, praca i jeszcze vlogowanie, czytanie. Mam nadzieję, że ze wszystkim sobie dam radę i dzień wydłużę jak najbardziej się da. Muszę wrócić do starych obrotów po tym covidzie. Ale nie przedłużajmy. Mam tutaj książki, które zamierzam czytać na tym vlogu i które czytam aktualnie. Zacznę od tych, które zamierzam czytać na tym vlogu, bo było wielkie boom, czyli Snowflake. Książka podobna ponoć do normalnych ludzi. Ja normalnych ludzi nie czytałam, są na półeczce, dlatego liczę, że może ze względu na tą książkę będę chciała zacząć normalnych ludzi. Snowflake ma swoją premierę 29 września, to jest egzemplarz przedpremierowy i no zobaczymy. Ja ten vlog chciałabym wstawić w ciągu tygodnia, tak jak Wam mówię, więc na pewno moja recenzja będzie przed premierą. To jest książka, którą na bank zamierzam przeczytać w tym vlogu i tak raczej będzie. No jestem bardzo podekscytowana, bo jest to książka o wchodzeniu w dorosłość, ale jednocześnie z tego co pamiętam, to bodajże z depresją. Tak mi się wydaje. O, tutaj jest, pisze, że jest na skraju załamania nerwowego. Jakby i tutaj przyczynia się do tego matka. Więc to jest coś ciekawego. No jestem ciekawa po prostu. Bardzo dużo dobrych opinii, warto się przekonać samemu, jak ta książka wyjdzie. I mam drugą książkę <clears throat> od wydawnictwa kobiecego, bo tamta była od wydawnictwa Muza, czyli W cieniu Narcyza. Ogólnie jak rozpoznać toksyczną relację i się z niej uwolnić. Ja ogólnie nie jestem fanką poradników tego typu. Książka w ogóle ma bardzo dużo stron, prawie 500. Ale widzę tutaj, że są tutaj różne przykłady, fakty, mity. To jest coś, co będę podczytywać. Mam nadzieję, że to przeczytam, ale to jest taki poradnik, który warto podczytywać i jestem bardzo, bardzo go ciekawa. No bo tak naprawdę toksyczna relacja i narcystyczne osobowości to jest coś powszechnego. Warto znać to, warto wiedzieć, jak się przed tym bronić. Tym bardziej ja jako osoba, która studiuje resocjalizację i zaczyna psychologię, na pewno będę tego potrzebować. Chcę Wam pokazać, co czytam, co aktualnie czytam, a raczej czytam i zaczęłam. <laughs> Afekt dalej, Afekt Remigiusza Mroza, jestem na 360 stronie. Liczę, że dzisiaj ją skończę.
Bo zaraz znowu będę podczytywać i również jak wrócę z pracy zamierzam Afekt dzisiaj skończyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i Afekt jest genialny, nie muszę Wam chyba o tym mówić. I jeszcze jedną książkę, którą aktualnie zaczęłam. Jestem na 44 stronie, ale książka jest dość krótka i to jest cały czas z tego mojego letniego TBR-u, ponieważ wstyd Wam się przyznać, czytałam tylko jedną książkę z tego TBR-u, dlatego też czytam je teraz. Staram się nadrobić jak najwięcej mogę. To jest kołysanka z Auschwitz, ona jest w ogóle zatyrana, była w świetnym stanie, zalałam ją kilka razy, jest pobrudzona już doszczętnie, że nie da się tego zmyć. Jak na razie jestem na 44 stronie, czy mi się podoba? Wiecie, jest to jedna chyba piąta książki, bo tak, 200, nawet nie, 1/4 książki. I na chwilę obecną szału nie ma. Nie wiem, czym każdy się zachwyca, ale zobaczymy, im dalej w las może będzie lepiej, bo na chwilę obecną no jest, ale nie jest to coś takiego wow. Czyli mamy te dwie książki, które będę czytała i te dwie, które czytam. Te zamierzam skończyć zaraz, te no będę podczytywała. I widzimy się później. Ja robię sobie obiad od 15, zaczynam pracę do 21. Jutro pracuję cały dzień, dlatego tego czasu też nie ma dużo, ale bardzo chciałam zacząć z Wami vloga, więc czemu nie? Zawsze mnie pytacie o nowe książki. To są nowe książki z targów, które widzieliście w filmiku. I to jest troszeczkę syf, dlatego że przeprowadzam się, więc wybaczcie mi to. Ale właśnie tutaj je oserduszkowuję. Te naklejki mam z Tigera. U nas niestety w Rzeszowie nie ma Tigera, ale moja przyjaciółka w Szczecinie mi je kupuje i wysyła. Ostatni raz mi zrobiła zapas. One kosztują 3 zł. Wiem, że na Ali można było też coś takiego kupić, ale no trzeba było czekać na przesyłkę, więc dziewczyny z Tigera mi zawsze kupują i przy okazji no je odbieram. Byłam teraz w Warszawie, nie byłam w Tigerze, mogłam je sobie dokupić, ale jeszcze mam paczkę, więc mi wystarczy. To jest też tak, że te serduszka odklejam z innych książek, które czytałam i naklejam na kolejne. Więc to też nie jest tak, że cały czas używam tylko tych nowych, tylko jeżeli coś przeczytam, odklejam serduszko, przyklejam na kolejne. Niektóre mają żywotność naprawdę długą, niektóre niestety odpadają od nowości. I teraz właśnie naklejam na te nowe książki takie serduszka, żeby postawić je na półkę. Ale witam Was, moi kochani, w kontynuacji tego filmiku. Mamy niedzielę, ja też byłam na spacerze. Dzisiaj postanowiliśmy, że na obiad zamówimy pizzę, dlatego że to będzie ostatnia pizza na tym mieszkaniu. Tak bardzo dużo o tym mówię, ale przejdźmy do tego, do afektu. Zostało mi ostatnie 30 stron, w ogóle jestem w wielkim szoku, co tutaj się dzieje. Zaraz tą książkę skończę i będę już sięgać po Snowflake, ale powiem Wam szczerze, że jestem niezmiernie zadziwiona tym, co tutaj się dzieje. Ciężka książka. Może mniej tutaj było rozpraw, Takich głównie dotyczących sprawy tej obrony pedofila. Więcej dotyczącej tej drugiej akcji, niezmiernie również ważnej, ale no zadziwiający zwrot akcji. Ja dla Was właśnie przerabiam, zaraz będę filmik. Zrobiłam zdjęcia na Instagrama ze Snowflake, które opublikuję po bardzo długiej, długiej, długiej przerwie. I no, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Jestem w ogóle niezmiernie szczęśliwa, że wróciłam do Was i że czytam. Nagrałam dla Was TBR, więc też się bardzo, bardzo cieszę z tych planów czytelniczych. Hejka moi kochani, jak widzicie, zapaliłam sobie świeczkę i czytałam Afekt. I właśnie skończyłam Afekt. I to, co się działo w tej książce, moi kochani, <laughs> żadna książka dawno bym tego nie zrobiła. To, co się działo na ostatnich stronach. Może i to nie jest tak, że ta książka była cała przepełniona tym wątkiem tego pedofila, bo zaczęła się zupełnie inna akcja, ale równie poważna. I było czuć, jak ta sprawa związana z pedofilem jest trudna dla Joanny Chyłki. I jakie to jest w ogóle ciężkie. Powiem Wam szczerze, że ta książka na pewno zapadnie mi długo w pamięci. Końcówka była masakryczna, nie mogłam uwierzyć w każde zdanie, które tam się pojawiało. Przed chwilą płakałam i jeszcze to po mnie widać, że na te łzy mi się zbiera. Remigiusz Mróz w Chyłce już po prostu tak mi działa na emocje. To jest już 13. część. 14. mam. Chciałabym ją zacząć od razu, ale nie jestem w stanie tego zrobić, bo wiem, jaki to byłby dla mnie roller coaster emocjonalny. Troszeczkę poczekam. No, afekt był fenomenalny. Był genialny. I jestem ciekawa, co po prostu dalej się tam będzie działo. I mam kolejną książkę. No to tyle na chwilę obecną. Ja troszeczkę muszę się opanować, popić herbatkę. No i zaczynam czytać Snowflake. Ja już dzisiaj zrobiłam zdjęcie na Instagrama. No i chciałabym trochę poczytać. Książka nie jest jakoś niezmiernie długa, 340 stron, więc mam nadzieję, że dość fajnie mi to pójdzie. Może uda mi się dzisiaj i jutro, tak by było naprawdę fajnie. Więc zaczynam tą historię. Jestem ciekawa, bo nie czytałam Normalnych ludzi, więc jestem ciekawa, jak to mi się spodoba. Hej kochani, witam Was wieczorem o godzinie 21:40. Ja chciałabym Wam powiedzieć, że jestem na 70. stronie Snowflake. Już kilka po prostu małych rzeczy nasuwa mi się po przeczytaniu tych 70 stron. Jeżeli chodzi o naszą główną bohaterkę, jest nią Debbie, która mieszka na wsi. Jest otoczona w ogóle takim nie do końca poprawnym otoczeniem. Jej wujek, który mieszka w przyczepie przy domu, jest pijakiem. Jej matka za to choruje psychicznie. No i ta Debbie tak naprawdę wychowuje się sama i poznaje świat sama. To, co mogę powiedzieć, jest to książka naprawdę głęboka, a nasza główna bohaterka musiała za wcześnie dojrzeć. I teraz, kiedy stanęła ona przed takim po prostu faktem, że idzie na studia, musi zmierzyć z miastem, gdzie zawsze była na wsi, okazuje się, że ona nie zna tego świata. Nie umie się w nim odnaleźć, bo nie potrafi się też do końca odnaleźć w swoim świecie, ponieważ wszystko, co było nowe, tłumaczyła sobie na własny sposób, rozumiała wszystko na własny sposób. Jej przemyślenia są inne, są na pewno dojrzalsze niż osoby w jej wieku, ale jej przemyślenia już takie były, kiedy była młodsza. Jest naprawdę poruszająca, jak na razie, historia, w której dowiadujemy się nie tyle, co się dzieje teraz, ale Debbie powraca z nami do wspomnień z jej dzieciństwa, z jakichś okresów wcześniejszych, które pozwalają nam ją bardziej zrozumieć. Jest to dziewczyna, która tak naprawdę jest bardzo poszkodowana. Poszkodowana po prostu przez życie, że wychowała się w takiej, a nie w innej rodzinie, nie mogła obyć się z pewnymi zachowaniami, nie mogła obyć się z pewnymi wydarzeniami w życiu codziennym, bo nie było jej to po prostu dane. Ona wiedziała tylko tyle, co wujek chciał jej powiedzieć. Jej wujek no, był pijakiem, jej matka chorowała psychicznie, tylko sprowadziła sobie o wiele młodszego chłopaka do domu. To jest naprawdę nawet toksyczne, powiedziałabym, trochę środowisko, bo mimo że ten wujek ją kocha i to widać, ale wszyscy mają problem i go jakby nie dostrzegają, żyją tak, jakby go nie było. A ta dziewczyna zagłębia się w pewne aspekty, które naprawdę są cudowne. Bo jest powiedziane, że wujek pije whisky, ale nasza główna bohaterka, opisując go, nie mówi o tym co chwilę, tylko postrzega go jako osobę, która dużo jej opowiadała, która dużo wiedzy jej dała. Matka, tu są różne jakieś wspomnienia związane też z jej chorobą i mówi o tym, no, że jest taka choroba, ale jakby nie naznacza ich tym piętnem. To jest coś na razie bardzo ciekawego, jestem na 70. stronie. Przede mną jeszcze troszeczkę. Jestem ciekawa, jak ta historia się rozwinie, ale to już zobaczymy jutro, więc do zobaczenia jutro.
Hejka moi kochani, odzywam się do Was tylko na chwilę. Jest dzisiaj poniedziałek, 20, godzina 17:16. Ja nie przeczytałam jeszcze nic nowej książki. O właśnie, mój chłopak narzeczony wchodzi. Kupiłam dzisiaj taki owoc w Lidlu. Nigdy go nie jadłam, więc jestem go bardzo ciekawa. A na obiad mamy tortellini z pomidorami. Zaraz właśnie wstawiam to do piekarnika. Zjemy sobie razem i ja zabieram się za czytanie. Mój chłopak pewnie za jakąś pracę, ale tego owocu jestem mega, mega <laughs> ciekawa. W ogóle mam bardzo zabiegany czas, bo dzisiaj i pranie, i sprzątanie, i powoli pakowanie. I też Wiecie, no jak najmniej rzeczy próbujesz używać, jak najwięcej pakować, więc jest trochę z tym małe zamieszanie, ale na razie jest w porządku. No i później Wam powiem, jak trochę poczytam, jakie są moje wrażenia dotyczące książki. A po przespaniu się z tym wszystkim bardzo mi się ona podoba. Jestem bardzo ciekawa dalszych torów tej akcji, no ale o tym więcej później.
To chyba stanie się teraz moje klasyczne miejsce nagrywania. Dzień dobry, kochani. Ja właśnie jestem na 202 stronie Snowflake i powiem Wam, że ta książka jest zadziwiająca. Na początku postawiliśmy naszą główną bohaterkę, to że ona przyjeżdża do miasta, jak to wszystko wygląda. Aktualnie znamy już specyfikę zachowań bohaterów. Głównymi bohaterami jest nasza główna bohaterka, jej przyjaciółka Billy i mama. Billy jest alkoholikiem, mama po prostu zdiagnozowano u niej dwubiegunowość. No i przyjaciółka, która jest dość popularna, jest normalną dziewczyną z miasta, tak mi się wydaje na razie. I tutaj mamy pokazane trudne życie dziewczyny, która musi się też zmagać, nie dość, że z nowościami, które poznaje w mieście, których nie zna, czuje się zagubiona. Nikt nie może jej pomóc w poznawaniu tych wszystkich elementów miasta, bo jej rodzina jest bardzo skoncentrowana na swoich problemach. Do tego wszystkiego matka spycha dziewczynę w tą swoją stronę i dziewczyna popada w obłęd, zaczyna mieć jakieś sny, ma jakieś wizje. Ma taką po prostu powoli, no popada w takie zagubienie. Do tego wszystkiego zaczyna mieć takie przeróżne, dziwne myśli dotyczące jej bliskich. Zauważyłam też coś takiego, jeżeli chodzi o Billy'ego, czyli osobę, która jest jej wujkiem, który jest alkoholikiem. On w swoich wypowiedziach często wywołuje u niej poczucie winy. Formułuje w taki sposób zdania, że naprawdę wywołuje w niej takie poczucie winy. Może to jest spowodowane tym, że chce ją wychować, ale no nie w taki sposób, tym bardziej, że jest alkoholikiem, więc nie jest typowym wzorem do naśladowania, a chciałby z niej stworzyć taką idealną osobę. To jest problematyczne, dlatego ta matka, jej sny, jej właśnie zagubienie się, co jest prawdziwe, co jest na jawie, to wszystko jest zadziwiające i przerażające. Jednocześnie dodaje tej książce uroku. Jest ona inna, zaskakująca, trudna, ale coś w sobie świetnego ma. Jestem na 202 stronie i na pewno książki nie odłożę. Aktualnie idę do pracy i po pracy siadam dalej do czytania. Chciałabym dzisiaj do 300 strony dojść, nie wiem, czy mi się uda, ale jestem po prostu zaskoczona, jaka ta książka jest dobra. I nie wiem, jaką stronę ta Historia po prostu idzie, ale wydaje mi się, że zakończenie na pewno będzie tragiczne dla naszej głównej bohaterki.
Hej kochani, chciałam zakończyć tego vloga, ale zanim tego zakończymy, chciałam się podzielić opinią dotyczącej książki, którą czytałam, czyli o Snowflake. Dlaczego <laughs> też takich przebitek nie było za dużo, kochani? Przeprowadzam się, pakuję się, dlatego tamtej strony powoli Wam już nie pokazuję, bo już zniknęło z jednej półki cały mój księgozbiór, zaraz zniknie z drugiej i z trzeciej książki będą popakowane, dlatego też w tym <laughs> tygodniu filmik w czwartek może być, może go nie być, <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będzie to jakiś tak, przy którym nie będę potrzebowała książek fizycznie. Zastanowię się nad tym. Ja chciałabym z Wami się podzielić opinią dotyczącą Snowflake. Czytałam tą książkę. Czytałam tą książkę przedpremierową, ponieważ premiera jest w środę, czyli w dzień, w który się wyprowadzam. Wtedy możecie ją kupować. Snowflake, czyli książka tutaj na okładce jest napisane, że bolesna, autentyczna opowieść o wchodzeniu w dorosłość z dorosłymi na plecach. To jest na pewno historia Debbie, która ma bardzo ciężkie życie. Mieszka całe życie na farmie, otoczona swoją matką, która ma problemy psychiczne, wujkiem, który pije, a dodatkowo matka ma ojczyma, znaczy matka ma faceta, który jest nie o wiele starszy od Debbie. Debbie nie zna swojego ojca, no i mieszka na takiej farmie, gdzie doją krowy, takiej mlecznej farmie. Jej życie jest ciężkie, ale wyrywa się trochę z tego życia, kiedy dostaje się na studia na jednej z uczelni w Dublinie. Tam poznaje koleżanki, które są zupełnie inne. Ona nie potrafi się odnaleźć w tym świecie. Wcześniej w Dublinie była w konkretnych miejscach, na przykład na poczcie z wujem, ale nie mogła tak, wiecie, się przechodzić, iść, nie potrafiła się w tym wszystkim odnaleźć. Tym bardziej, że przed uczelnią, żeby chodzić na tą uczelnię, musiała na przykład wydoić te krowy. Miała problemy, nie miała internetu. Dla jej codzienność była bardzo ciężka, bo ona nie potrafiła się odnaleźć w tym wirze wydarzeń, który był, który ją otaczał. Życie miejskie po prostu idzie zupełnie innymi torami niż naszej głównej bohaterki. Ona była raczej taka stoicka, ciężko jej było cokolwiek po prostu wykrzesać z tego życia. A tu nagle poznawała bardzo dużo możliwości, w których nie potrafiła się odnaleźć. Jakieś imprezy, jakieś pierwsze zauroczenia w chłopakach. Też ze względu na to, że nasza bohaterka była na studiach, to też myślała też o jakichś już głębszych uczuciach z chłopakami, nie tylko jakimś buziaku czy przelotnej randce. Potrafi jednak... Ona się w tym wszystkim gubiła. Ona się gubiła w swoich relacjach, w przyjaciołach, gubiła się w piciu alkoholu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ona nie miała tych poprawnych wzorców w domu. Czyli miała wujka alkoholika, który był alkoholikiem, całe życie ją wspierał i był coraz bliżej jej, tej naszej głównej bohaterki Debbie. Był jej bardzo bliski, mieli podobne jakieś spojrzenie na pewne rzeczy.
Ale i to się gdzieś im rozwaliło po drodze. Jej wujek według mnie był bardzo radykalny, bardzo mu przeszkadzało inne zdanie niż jego. Był osobą ciężką według mnie, więc tutaj mamy ten punkt widzenia. Kolejny punkt widzenia to mamy tutaj tą Debbie, która chce się zaopiekować swoją mamą chorą psychicznie, a ta matka jednocześnie ją ściąga na dno i sprawia, że ona się czuje powoli, odnajduje się w tych uczuciach matki. W ogóle tutaj dużą rolę odgrywają sny. Sny. Nasza matka głównej bohaterki widzi sny, opisuje te sny, pokazuje swój talent literacki w ten sposób. Nasza główna bohaterka też ma bardzo dużą i autentyczną rolę w tym wszystkim. To jest też coś innego. Jeżeli chodzi o styl tej książki, jest on na pewno świetny, szybko się to czyta, książka jest wciągająca, jest inna, bardzo dużo się w niej dzieje. Ale powiem Wam jednocześnie, że ta książka trochę wzbudza taką nostalgię po pewnym czasie. Ja nie wiedziałam już ją jak ocenić, bo mam przedstawione to właśnie życie naszej głównej bohaterki, ale ocena jest już nasza i to, co my z niej wyniesiemy, jest też nasze. To nie jest jednoznaczne, że my czytamy i aha, to skończyło tak, do widzenia. Tylko to wszystko jest do naszej interpretacji. Ta książka kończy się w dziwnym miejscu, które nie do końca aż tyle wnosi do naszego życia według mnie, ale to jest właśnie to, żebyśmy my nad tą książką się zastanawiali. Ja serdecznie Wam polecam tą książkę. Jest to książka na pewno dla takich osób w moim wieku, ale też dla i młodszych, i starszych. Jest to książka o wchodzeniu w dorosłość, w bardzo ciężkim domu, w zderzeniu się z dwoma różnymi rzeczywistościami, odnalezieniu siebie, przede wszystkim o zagubieniu się, o depresji. Tak, ta książka jest o depresji i ma tu według mnie to też duże znaczenie. To jest książka o zrozumieniu tych różnych aspektów życia, gdzie kończy się to dzieciństwo i taka sielanka i zaczyna się prawdziwe życie, które może być ciężkie i dopiero dostrzegamy te problemy, które nas otaczały zawsze, ale dopiero teraz zaczynają być one widoczne. Ja Wam serdecznie polecam tą książkę. Mam nadzieję, że 29 pójdziecie do księgarni i ją zakupicie. Ja dziękuję wydawnictwu Muza za tą pozycję. No i kochani, do kolejnego filmiku już w nowym mieszkaniu, na nowym miejscu. Ja się nie mogę doczekać, aż się po prostu tam znajdziemy. No i do zobaczenia, kochani. Pa!